Yo, bratku, witam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli jesteś mało pewną siebie osobą, to te 5 kroków, które Ci dzisiaj przedstawię, uratują Ci tyłek. Dlaczego tak mówię? Bo te kroki uratował również mój. Więc dlaczego Twój mają mnie uratować? Powiem Ci o tych 5 zasadach, 5 krokach, które zwiększą Twoją pewność siebie. A uwierz mi, moja pewność siebie nigdy nie była na dobrym poziomie. Zawsze na jakichś spotkaniach, czy to imprezach, czy jakichkolwiek wyjściach, bałem się tej interakcji z ludźmi. Może nie było to na jakimś bardzo złym poziomie, ale jednak zawsze z tymi nieznajomymi jakoś tak ciężej mi było utrzymywać jakikolwiek kontakt, jakąkolwiek gadkę. I chcę Ci pomóc, bo zadziałało to u mnie, u Ciebie również to zadziała. Jeszcze chciałem wspomnieć o tym, że nie jestem żadnym znawcą, mówię tylko, co działa u mnie i ja tylko ulepszam siebie, ale również chcę ulepszyć Ciebie, abyś Ty stał się najlepszą wersją samego siebie. Po części ten kanał jest po to, żeby właśnie ulepszyć mnie, jak i żeby ulepszyć Ciebie. Więc zostań do samego końca, bo ostatni tip, jaki Ci dzisiaj dam, będzie najważniejszy i każdy musisz zaimplementować do swojego życia. Ale kim ja w ogóle jestem i czemu miałbyś mnie słuchać? Jestem Radek i w samorozwoju jestem już od ponad roku. Od tej chwili w moim życiu zmieniło się absolutnie wszystko, począwszy od mindsetu, zdrowia psychicznego, pewności siebie i wiele, wiele więcej. Jeżeli interesuje Cię content samorozwojowy, to zostaw suba, a ja nie przeciągając, smacznej herbatki <laughs> i zaczynamy film. No, ale na sam początek zdefiniujmy sobie, co to i kto to jest taka osoba, która jest pewna siebie, jaka ona jest. Pewna siebie osoba to taka, która wierzy w własne umiejętności, akceptuje siebie, wierzy w swoje własne przekonania i nie wstydzi się ich. Również niska pewność siebie, jak i wysoka pewność siebie ma na nas zły wpływ. Jest dla nas po prostu szkodliwa. I po części się z tym zgodzę, ale po części nie. Zaraz Ci wytłumaczę dlaczego. Wysoka pewność siebie jest dla nas dobra. Jak jesteśmy pewni siebie, to ludzie nas lubią, szanują, chcą z nami gadać. Chyba że to podchodzi pod ego top, ale to jest zupełnie inna sprawa. Niska pewność siebie jest dla nas niebezpieczna i chcę Ci to dzisiaj uświadomić. Jeżeli to oglądasz, to zapewne masz niską pewność siebie. Chcę, żebyś został do samego końca, bo ostatni nawyk, ostatni krok, który Ci dzisiaj przedstawię, jest najważniejszy. Już to drugi raz mówię, ale taka jest prawda. Więc zostań do końca, jeżeli masz małą pewność siebie, a uwierz mi, Twoja pewność siebie już nigdy nie będzie na takim poziomie, jaka była.
Więc co, już lećmy do tych kroków i bierz lekcję. Pierwszym krokiem do zmiany swojej pewności siebie jest Twoje otoczenie. Stary, nie wyobrażasz sobie, jak olbrzymią funkcję pełni w Twoim życiu Twoje otoczenie, Twoi ziomale. Jeżeli przykładowo Twoi ziomale codziennie chleją lub co weekend, lub po prostu często, a Ty jesteś faktycznie na samorozwoju, chcesz się rozwijać, chcesz iść do góry, to oni Cię automatycznie będą spychać do dołu. Po pierwsze będą Cię spychać do dołu, po drugie nie będziesz miał z nimi żadnych praktycznie tematów do rozmawiania. Więc nie dziw się, że Twoja pewność siebie będzie na niskim poziomie. Po prostu znajdź sobie dobrych znajomych, którzy będą Cię ciągnąć ku górze, a tacy znajomi będą mieć na pewno dużą pewność siebie, a do Ciebie też się to odbije. Sam będziesz miał dużą pewność siebie i stary, wiem co mówię. Drugim krokiem do poprawienia swojej pewności siebie jest aktywność fizyczna. Możesz się ze mną zgodzić lub nie, ale jeżeli się ze mną nie zgadzasz, to tylko przez to, że masz niezdrowy tryb życia i mało się ruszasz. No, to w sumie w parze się wiąże, ale chcę Ci to uświadomić. Najlepszym sposobem na to, aby zwiększyć swoją pewność siebie, jest siłownia. Po pierwsze, wychodzisz ze swojej strefy komfortu. Stajesz się silniejszy. Są na razie tylko dwa plusy siłowni. Budujesz swoją dyscyplinę, osiągasz swoje cele, jeżeli chodzi o swoją sylwetkę. I stajesz się pewniejszy siebie przez to, że robisz coraz więcej i wyciskasz coraz więcej, stajesz się większy. Stary, mógłbym Ci do końca dnia tutaj mówić plusy chodzenia na siłownię, ale chcę oszczędzić po prostu twój czas i zaufaj mi, że siłownia i aktywność fizyczna to jest najlepsze, co teraz możesz zrobić. Numer 3. Mindset. Musisz zmienić swój mindset. Musisz go zaprogramować. Stary, możesz sobie pomyśleć, co ja do ciebie gadam? Jak mam programować swój umysł? Jak, stary, mam programować swój umysł? Co ty do mnie gadasz? Tak, masz programować swój umysł. Ja ci podam na moim przykładzie, jak ja to zrobiłem. Ale powiem ci najpierw to. Negatywne myślenie wpływa na naszą pewność siebie. I ja mam tą taką playkę na Spotify'u z takimi spokojnymi melodyjkami, która mnie uspokaja. Wtedy zakładam sobie słuchawki, wychodzę na zewnątrz i obserwuję sobie naturę. Obserwuję sobie wszystkie kwiaty, drzewa, ptaki, wszystko. I to mnie automatycznie uspokaja. I to zwiększa moje szczęście i zwiększa zarazem moją pewność siebie. Bo jeżeli jesteś smutny, jeżeli jesteś jakiś zestresowany, to twoja pewność siebie będzie na nijakim poziomie. Więc chcesz, to sobie obczaj. Link zostawiam Ci w opisie.
Numer 4. Zadbaj o swoje nawyki żywieniowe. Uwierz mi, stary, nawet nie wiesz, jak bardzo twoje złe jedzenie może wpływać na twoją pewność siebie. Możesz się zastanawiać, jak, ale opowiem ci to na badaniu. Było badanie, w którym podzielono ludzi na dwie grupy osób. Jedne osoby jadły zdrowe, nieprzetworzone jedzenie, a drugie osoby jadły wszelkiego rodzaju fast foody, począwszy od pizzy, burgerów, hot dogi itp. itd. Z badań wynikało, że osoby, które jadły te zdrowe, nieprzetworzone rzeczy, były bardziej pewne siebie, były bardziej szczęśliwe niż osoby, które jadły fast foody. Oczywiście, raz na jakiś czas można. Mówię tutaj o osobach bardziej, które jadły takie rzeczy codziennie. Więc zastanów się nad tym, co jesz, a potem twój organizm podziękuje ci za to. Mówię serio. I ostatnią rzeczą, jaką powinieneś zrobić, a tak naprawdę co musisz zrobić, to odcięcie od natychmiastowej gratyfikacji. Jeżeli jesteś na samorozwoju, to musisz wyeliminować ze swojego życia wszystkie nawyki, które są z tym powiązane. Wszystkie, ale to wszystkie nawyki. Chodzi o to, aby te rzeczy, które płynęły, płynęły z odroczonej gratyfikacji. Dlaczego o tym mówię? Bo natychmiastowa gratyfikacja są to rzeczy, które uwalniają duże ilości dopaminy w bardzo krótkim czasie. I do tego jeszcze bez żadnego wysiłku. A właśnie nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby dopamina, czyli ten hormon, który jest w nas, którym jest tak naprawdę ten hormon szczęścia, uwalniał się w trochę mniejszych ilościach, ale za to w czymś, co sobie naprawdę zapracowaliśmy. Więc zmień swoje wszystkie nawyki, te złe wszystkie nawyki, a uwierz mi, to jest game changer. Game changer, taki fajny. Teraz amerykański akcent mi się zrobił, <laughs> ale serio, musisz to zaimplementować. Mówię ci serio. Ty. I właśnie, zastąp wszystkie te nawyki. Zastąp wszystkie nawyki natychmiastowej gratyfikacji na te opóźnionej. Czyli wszystkie nawyki typu granie na komputerze, scrollowanie, zamień na nawyki typu czytanie, medytacja, bieganie, siłownia, wiele, wiele więcej takich nawyków. A uwierz mi, to zmieni Twoje życie i wdroży tak naprawdę Twój samorozwój w większy, zdecydowanie ten poziom, który oczekujesz. I oczywiście podbuduje Twoją pewność siebie. A to jest kluczem w tym filmie. To jest kluczem, który chciałem Ci przekazać. I to, tak jak mówię, jest must have, jeżeli chodzi o samorozwój. I to tak naprawdę tyle.
Dzięki za oglądanie. Dzięki, że wytrwałeś do tego końca. Mam nadzieję, że zaimplementujesz te wszystkie rady, które Ci dzisiaj dałem i Twoja pewność siebie na pewno wywinduje tam wysoko, tam, tam wysoko. Na pewno, gwarantuję Ci to. No i co? Jeżeli Ci się podobało, zostaw suba, napisz jakiś fajny komentarz. Napisz jakąś radę, jeżeli dasz, jeżeli znasz, dasz, znasz, znasz. <laughs> Jeżeli znasz jakąś radę dotyczącą pewności siebie, napisz w komentarzu, na pewno ją przeczytam. Ja ją przeczytam, ktoś inny ją przeczyta, ktoś inny ją wdroży do życia i każdy tak naprawdę tutaj się uczy. I wyślij to jeszcze osobie, która potrzebuje zobaczyć ten film, a na pewno taką osobę znasz. Być może uratujesz jej tyłek. Więc co? Ja się żegnam. To tyle. Dzięki. Pozdro. Woo!